no witajcie drodzy moi widzowie ja tutaj mam powiedzmy taką fajną ciekawostkę z tym ekspresem tu fajnie się tak otwiera wysuwa i zawsze kaweczka z rana tutaj mam fajny ekspres i zawsze jestem zadowolony z tego ekspresa tutaj ja ponieważ tu mam włączam sobie taki guzik czek. Z tej strony. A ponieważ, jak się wyciąga kapsułka to tak się wysuwa fajnie, elegancko. Zamykamy i kaweczka od jareczka. No i to jest ekspres. Elegancki to jest po prostu, to jest fajny. No i kawa jak aromat. Jak aromat to jest, to jest taki fajny, tu to się włącza, fajnie, i to jest, tak, tu fajnie się otwiera i tak właśnie się wkłada, zamykamy i fajnie jest, tak, i tu z boku się włącza, a do góry się otwiera, wkładamy kapsułeczkę, zamykamy, włączamy. A tutaj wkłada się wodę z tyłu. Fajnie. No. Ta kawa to jest fajna, elegancka, no. rewelacyjna ekspres. No, i to po prostu jest elegancka, fajny ekspres. Jestem zadowolony. Drodzy moi widzowie. No i w razie w, ja zawsze sobie będę takie ja robił właśnie kawy i zawsze z tego właśnie tego ekspresu fajne kawy piję, ponieważ yy, to jest mój, takie, moje takie hobby. Takie lubię sobie pić te kawy. No i po prostu zawsze kawę piję z rana, bo wiadomo, no, na pusty załądek nie można pić kawy. Najpierw trzeba coś zjeść. Fajnie, elegancko, żeby coś to było. No, pierw je się jakąś kromkę, pierw się śniadanie je, potem można sobie kawę się napić. Bo wiadomo, nie wolno na pusty żołądek od razu pić kawy, no. Tak samo nie wolno pić alkoholu na pusty żołądek. Trzeba coś zjeść, no. Wiadomo, no. To jest, to jest taka zasada, drodzy moi widzowie, no. Ja sobie właśnie tego dzisiaj, tak właśnie siedzę, właśnie sobie, właśnie jestem w domu, fajnie, elegancko. Tutaj sobie, teraz właśnie już mam taki już, właśnie styl fajny, rewelacyjny. I teraz właśnie sobie coś mi się tego marzy. No, mam oferty. Za chwilę zobaczycie na drugim moim filmie. E, powiedzmy, zakupiłem sobie. Zobaczę w tej jeszcze gazecie kontakt w kontakcie matrymonialnym. Zobaczę, no, bo jeszcze ponoć do mnie dziewczyny dzwonią. No, bo jeszcze się, jestem ogłoszony. Może jakaś dziewczyna się trafi, ale dziewczyny się do mnie odez, od, odzywają, ale wiadomo, no dziewczyny chcą tylko tego rozmawiać z telefon, ale nie, nie spotkać się i nie ma jak to na żywo, nie ma jak to na żywo. Po prostu są tacy, że tylko by chcieli rozmawiać przez telefon, a potem po jakimś czasie się okazuje, że, że sobie żarty robią, a ja tego nie lubię. U mnie musi być krótko i na temat. Spotykamy się na żywo, rozmawiamy słowo do słowa i. Konkretnie musi być, krótko i na temat. Albo bus, albo wóz. No. Ja nie lubię, jak ktoś mnie tam zwodzi. Jestem poważnym facetem, szczerym i ja, powiedzmy, no, chcę sobie życie ułożyć i mnie tam przygody nie kręcą. Powiedzmy, teraz po prostu jest taki czas, że po prostu. Będzie ciepło, coraz więcej będzie tego ciepła, no i teraz zacznę sobie tego jeszcze. Chcę się spotkać z taką kobietą, porozmawiać, napić się tej kawy. Pokażę mojej, jakbym poznał dziewczynę, to włączę tą kawę, elegancką, fajną, ale rewelacyjną. To jest z wyższej półki, to nie jest byle co, to nie tanie rzeczy, no... Każda kawa moja moim tam koleżankom smakuje i moim fanom też smakuje kawa u mnie. Jak byli goście, to smakowała moja kawa. No, także, także ja po prostu mam no powiem tak, że mam te kubki, ale. To jest tak, są kubki, nie chcą, nie ma kubków, by chcieli. Po prostu to trzeba tak po prostu dociągnąć tak, że po prostu mam kubki, ja mam teraz te kubeczki, ponieważ ktoś będzie chciał u mnie kubek tam na pamiątkę, to nie ma sprawa. No mam tych kubków trochę fajnych, eleganckich, ale teraz do mnie przyjadą te kubki, no i przyjadą moje fanowie, kupią ode mnie te kubki, no i będzie jakoś to miało ręce i nogi, no są leganckie kubki, no, no ale po prostu ja powiedziałem, ja poza granicę ja nie wysyłam, w to się nie bawię, tylko tego wysyłam z pobliża bo z daleka to, to nie, z tego, poza granicę nie wysyłam tylko tego ze Śląska mogę wysłać, gdzieś tam powiedzmy z moich okolic mogę wysłać, ale jak? No chyba, że ktoś będzie chciał przyjechać, to nie ma sprawy, no. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.